Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie z tej strony Soulson, a to jest kolejny, drugi już odcinek z Minecrafta na kanale. Pierwsze co, to mamy piękny wschód słońca, a to oznacza, że zaczyna się nowy dzień. Jak widzicie, tutaj mamy pomost i od ostatniego odcinka trochę się pozmieniało. Sorry, ale nie mogłem się powstrzymać, po prostu zbudowałem pierwszy domek. Piękny, śliczny, funkcjonalny, pierwszy domek. Chciałem wam z tego zrobić szybkie budowanie, taki szybki odcinek, wiesz, żeby wszystko szybko spiąć, ale no zajęło mi to z 3 godziny, więc nawet gdybym to spiął w 4 razy przyspieszył, to byłoby po prostu z 40 minut materiału za dużo. Szybko cię oprowadzę po domku, bo dzisiaj mamy dużo do zrobienia. Dzisiaj idziemy eksplorować, kopać i idziemy w świat. Tak wygląda domek z zewnątrz. Tutaj mamy sypialnię, podstawowe skrzyneczki. Tutaj mamy przepalarnię oraz crafting table. Tutaj mamy jedno wyjście wraz ze schodami. Tutaj mamy drugie wyjście, które jest tak jakby w tą stronę, jest to pomost na drugą wyspę. Możemy sobie zeskoczyć do wody, jeżeli chcemy na dół zejść. Tak, tam widzisz safety point, komnatę tajemnic, tam się znajduje zejście do jaskini. Za chwilę ci o tym wszystkim opowiem, dużo się wydarzyło. Pierwsze diamenty znalazłem! Tu jest trzecie wyjście w tą stronę, zrobione takie trochę prowizorycznie z piasku. Jest nasz piękny las i piękne widoki. Tak się prezentuje domek od środka. Przechodzimy do góry. Na górze mamy magazyn. Magazyn jest ciekawie zrobiony, ponieważ możemy od dołu otwierać skrzyneczki z magazynu, więc nie musimy wchodzić na górę, aby otworzyć skrzyneczki, ale jeżeli chcemy, to oczywiście możemy wejść na magazyn, możemy tutaj później dostawić kolejne skrzyneczki, możemy zrobić pięknie u góry magazyn wykończony. Tutaj jest zrobione przejście, żeby nie spaść, ładnie prześwietlone. U góry jest nawet jakiś znaczek fajny wyszedł. Tutaj mamy pięknie zrobioną barierkę i możemy również podziwiać widoczki. Dużo otwartego, dużo, dużo otwartych pomieszczeń. Tutaj widzimy, że jest otwarte, jest światło dzienne, tu jest otwarte światło dzienne. Jeżeli zejdziemy na dół, tutaj widzimy, że jest światło dzienne wpuszczone, tutaj jest światło dzienne wpuszczone, tutaj jest dużo światła, tu jest trochę światła, jest szyba, jest kolejne, dużo światła. Jak domek prezentuje się z zewnątrz? No, nie wygląda najgorzej ten domek. Tu będzie trzeba jakiś most zwodzony zrobić czy coś, spokojnie, na to będzie jeszcze czas. Na chwilę obecną było zbyt mało czasu, aby to zrobić. Domek prezentuje się całkiem ładnie, nie jest symetryczny, ale tak jak mówiłem, tu mi creeper wybuchł. Nie zawsze musi być zachowana symetria. Nad tym domkiem czy będziemy długo jeszcze pracować? Nie wiem, być może, ale na chwilę obecną nie chcemy zbyt długo nad tym domkiem siedzieć. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie odcinek z budowania. Co ważniejsze, dodaliśmy nowe mody. Fajnie przyjęliście tą serię na samym początku. Napisaliście mi kilka ciekawych modów, porad, między innymi taki, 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 taki i taki komentarz. Nie wiem, ile tych komentarzy było, nie wiem, czy nie powiedziałem za dużo taki, ale spoko. No dużo, dużo, dużo komentarzy, fajne, fajnie, przyjemnie, fajnie, że ten Minecraft się przyjął, bo jaram się, fest. I jednym z pierwszych modów, które dodaliśmy w tym odcinku, jest szybkie znikanie liści. Jak wiecie, liście dosyć długo znikają w podstawowym Minecrafcie, prawda? Czyli zetniemy pień drzewa, to liście powinny od razu zacząć znikać i to w bardzo szybkim boom. Nie ma liści. To jest pierwszy mod, który dodaliśmy. Drugi mod, który chyba dwie osoby z Was mi poleciły, jest to Just Enough Items, J, tak zwany JEI. I polega to na tym, że jeżeli sobie otworzymy ekwipunek, po prawej stronie mamy wszystkie dostępne przedmioty, czy to z bazowej wersji Minecrafta, czy to z modyfikacji. Pamiętacie, że w pierwszym odcinku dodaliśmy modyfikację z plecakami? Proszę bardzo, są plecaki, możemy zobaczyć, jakie się tworzy, możemy sprawdzić crafting tych przedmiotów. To jest właśnie modyfikacja Just Enough Item. Mamy kolejną modyfikację, może nie będę na chwilę... Dobra, tutaj mamy diamenciki. Kolejna modyfikacja jest to mouse click, którą możemy sobie tutaj szybko, że tak powiem, łatwo segregować skrzynki, przemieszczać przedmioty pomiędzy skrzynkami. To jest tak dla mnie, żeby mi się łatwiej grało. Optifine to już wiecie. Traveler's Backpack to już znacie. Swoją drogą za chwilę będziemy tworzyć. Xaero's Minimap w lewej górnym rogu znacie, ale jeszcze jest nowa ciekawostka, ponieważ Xaeros oprócz minimapy ma również World Map. To dodaliśmy od tego odcinka, jest to coś takiego, że mamy sobie mapę i możemy widzieć wszystkie waypointy, które są. Tam, gdzie nie odkryliśmy, nie byliśmy, widzimy czarno, ciemność, a tam, gdzie już byliśmy, widzimy, że mamy poodkrywane fajnie mapę i zawsze możemy sobie spojrzeć na główną mapę. Możemy ją oddalić, przybliżyć i fajnie to wygląda. Na tym tak się prezentują mody. No i zróbmy sobie pierwszy plecaczek, bo dzisiaj chcemy eksplorować. Dowiedziałem się, że konia można osiąść, klikając go prawym przyciskiem myszy, nie trzymając nic w rączce, a ja trzymałem. Zróbmy plecak, zróbmy plecak. Jak tworzymy plecak? Po prawej stronie widzimy crafting plecaku, standardowy, podróżny plecak. Później można tworzyć inne plecaki, które dają inne rzeczy jeszcze. No dużo tutaj się dzieje, dużo jest do opowiedzenia, ale to nie wszystko na jeden odcinek. Ja powinienem stoper włączyć. Przepraszam was, ale ja muszę włączyć stoper. Dajcie mi sekundkę, bo nie chcę, żeby te odcinki też były za długie. Tworzymy plecak, tworzymy plecak. Możemy różne plecaki, dają różne umiejętności. Na przykład tutaj diamentowy daje plus 3 pancerza, złoty daje plus 2 pancerza. Na przykład plecak z kliperem, na przykład plecak z dynią sprawia, że patrzenie na Endermana już go nie drażni. Dużo, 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 jeszcze jest dużo przedmiotów do ogarnięcia. Dobrze, zróbmy może podstawowy plecak, czyli plecak, standardowy plecak podróżnika. 4 skóry, jedna sztabka żelaza, 2 zbiorniki plecaka, jedna skrzynia i jeden zielony śpiwór. Najpierw musimy stworzyć zbiornik, bo tego nie mamy. Jak się tworzy zbiornik? 3, 6 szkła i 2 sztabki żelaza. Tak się składa, że to przygotowałem, więc możemy przejść do crafting table i stworzyć raz, dwa, raz, dwa i po dwie sztabki żelaza mamy pierwsze dwa zbiorniki na plecak. Skoro mamy stworzone zbiorniki na plecak, Zerknijmy sobie jeszcze raz na recepturę. Potrzebujemy jeszcze śpiwór, jakikolwiek śpiwór, więc stwórzmy śpiwór. Po prawej stronie mamy śpiwory, my będziemy tworzyć szary śpiwór z szarej wełny. Jak się tworzy szary śpiwór? No, w następujący sposób. Dwie szare wełny i biała wełna. Przechodzimy do crafting table, tworzymy sobie śpiwór i to oznacza, że mamy już wszystkie przedmioty niezbędne do stworzenia naszego plecaka. O ile dobrze pamiętam, na plecak możemy sobie podejrzeć, ale nie chcę. Chcę zobaczyć, czy pamiętam recepturę na plecak. To było w ten sposób. Tutaj były zbiorniki i tu były skóry. Czegoś mi brakuje. Czego mi brakuje? Śpiworu mi brakuje. Gdzie jest mój śpiwór? Tu jest mój śpiwór. Proszę bardzo. I mamy standardowy plecak podróżnika, który nie ma zbyt dużo miejsc. Który nie ma zbyt dużo miejsc, nie oszukujmy się, to nie jest jakiś duży ekwipunek, chociaż no prawie dwa razy tyle, ile mam, tak? Więc to prawie mój cały ekwipunek. Nie wiem, co oznaczają te sloty, które są na niebiesko, na żółto, nie mam pojęcia. Możemy założyć plecak na siebie, przez to nie będzie nam zajmował miejsca. Mamy tutaj możliwość zbierania, że tak powiem, wody i lawy do zbiorniczków. Możemy ulepszyć ten plecak. Ja nie będę teraz też tutaj dużo o plecakach mówił, po prostu założę go na siebie i fajnie to wygląda. Elegancko. Żeby go otworzyć, musimy wcisnąć nie B, nie U, I. Jeżeli klikamy I, otwieramy sobie plecaczek i to jest spoko. Tutaj później, jeżeli go ulepszymy, będziemy mogli dodać jeszcze jakieś bronie z tego, co pamiętam. A to chyba w diamentowym czy jakimś innym. Nie pamiętam. No ale na chwilę obecną mamy pierwszy plecak. Dobra, nieistotne. Mamy pierwszy plecak. W prawym dolnym rogu widzimy dwa zbiorniki, tam możemy zbierać lawę i tak dalej. Chcemy stworzyć na początku wąż i końcówkę węża. Jak to się robi? W jaki sposób się tworzy końcówkę węża? Otóż dwie sztabki żelaza i sztabkę złota. Chyba to mam nawet, żeby stworzyć końcówkę węża. Dwie sztabki żelaza i sztabka złota. Idealnie. Swoją drogą po żelazo będziemy musieli się udać. Będę chciał iść po żelazo. Żelazo się przyda. Stwórzmy końcówkę węża. Proszę bardzo, to o ile pamiętam w ten sposób. Idealnie. No i sam wąż. Musimy znaleźć kaktusy. Zielony barwnik jest potrzebny, aby stworzyć wąż, więc idziemy po pierwsze po konia, a po drugie idziemy po co? Po kaktusa. Poszukać kaktusa. Nie wiem, gdzie kaktusy będą mogły być, ale na tym właśnie polega eksploracja. Za chwilę będzie ciemno, więc nie chciałbym się udawać w ciemności. Pójdziemy o świcie. Ja się prześpię, uzbroję i wyruszamy w przygodę. Let's go! Dzień dobry. Piękny wschód słońca, a my od razu o świcie lecimy. Oczywiście zamykamy sobie domek, żeby nikt nam tutaj nie wbił i lecimy w pierwszej kolejności po konia. Idziemy szukać konia, bo pamiętamy, gdzie był koń. To są krowy. Krowy nas oba! Na razie nie interesują. Tutaj będziemy musieli jeszcze dokończyć most. Spokojnie, dokończymy go. Tutaj jest ta opuszczona wioska. Ja już wiem, dlaczego ta wioska jest opuszczona. Znalazłem coś strasznego w tym świecie. Przejdziemy do tego. Może jeszcze nie w tym odcinku, ale przejdziemy, dojdziemy spokojnie. Krowy na razie zostawiam, ponieważ interesują mnie. Czy tam jest ul?
Ale tu mamy wszystko, czego potrzeba nam w tym świecie. Idealnie. Mamy ul, fajnie, będziemy sobie go kminić i brać być może. Tutaj mamy nasze zbudowane zejście do jaskini, w której byłem. Jest to po prostu zejście do jaskini, jak sama nazwa mówi. To ja zbudowałem spokojnie, to nie jest struktura z gry, nie dodaliśmy jeszcze takich modów. Ale gdzieś tutaj, o ile pamiętam dobrze, był kunik. Gdzie były kuniki? Kuniki były gdzieś w tamtą mańkę, one były przy opuszczonej wiosce czy przy zwykłej wiosce? Ej, szukam konia. Koń! Znalazłem konia! Mam konia! Znalazłem konia! Idziemy po konia! Znalazłem cię! Tak długo cię szukałem, koniu. Udało się znaleźć! Idziemy cię osiodłać! Osiąść, czy coś. Zebrałem po drodze trochę dirtu i innych śmieci, na przykład, nie wiem, jedzenie czy coś. Dobrze, mamy konia. Ej, pierwszy koń w grze. Pierwszy koń w naszej gierce. Czemu jesteś czarny? Bądź czarny, cześć. Czy tam jest kaktus? Nie, tam jest trzcina. Tam może być gdzieś kaktus. No poszukamy zaraz, dobrze. Pustą łapką pisaliście. Mam konia! Ale mnie zrzucił, chyba muszę więcej. I co, on już jest mój? Skąd będę wiedział, czy on jest mój? Gdzie lecisz, koniu? Mam konia! Postęp dokonany! Siodło na niego. I zbroję mogę. Mam konia! Mamy konia! Mamy konia w naszej serii. Wii! Mamy konia! Wii! Konia mamy! Ale wolny jakiś. Ile mamy jedzenia? Starczy jedzenia, dobra. Ej, bo mogę, patrz, pana to. I backpack. I wszystkie śmieci do... Ojejku, ale to jest... Ale to będzie przyjemne. Ale to będzie przyjemne. Dobrze. I co teraz robimy? Słuchajcie, mamy dwie opcje do wyboru. Polujemy sobie dalej na jedzenie tutaj. Lecimy z koniem do bazy go odnieść, albo lecimy dalej w świat. Nie wiem, czy konie pływają. Jaki tam jest biom? Kamienny. My byśmy potrzebowali jakiś pustynny, żeby kaktusy znaleźć, co nie? Dobra, to poszukajmy. Poszukajmy, poszukajmy. Spróbujmy gdzieś się dostać. Nie wiem, lećmy na razie po lądzie. Zobaczymy, dokąd będziemy w stanie dojść. Nie wiem, czy nie będziemy musieli zrobić na przykład... Albo może jakiś tutaj wieśniak ma kaktusa na sprzedaż i będziemy mogli go sobie zrobić. Ale nie, dobra, lećmy w świat zobaczyć, co jest w świecie, co się dzieje, gdzie tutaj w ogóle splądrowałem całą wioskę. Z czemu się kręcę w kółko niczym gówno w przeręblu? Nie mam pojęcia, lecę w świat. Lecę w tamtą stronę. Tam jest sawanna, tam ładnie wygląda, ale wszystko jest odcięte wodą. Nie, tutaj mogę przejść. Dobra, lecę. Lecę tędy, lecimy tędy, zobaczymy. Mamy konia, będziemy biec i mamy jajko. Skąd mam jajko? Uuu, achuj przygodo. <laughs> Zajebiście, ej, jaram się fest. Jaram się fest, zaraz kończymy odcinek, ale jaram się fest, może coś ciekawego uda się znaleźć. Napiszcie proszę w komentarzu, co byście chcieli, czy bardziej wolicie eksplorację, tak jak teraz, czy być może wolicie pójść do cave'ów, czy odcinki z budowania.
No mega, mega jestem ciekaw. Jakie są wasze za... Ładnie tutaj. Jak się zaopatrujecie, co byście chcieli zobaczyć? Czy ja w ogóle... Czy ja powinienem przygotowywać na przykład się przed odcinkami w taki sposób, że nie wiem, tworzę jakieś przedmioty, czy właśnie kopię. Nie wpadaj do żadnej dziury. Napiszcie w komentarzu, jak chcielibyście, żeby te odcinki wyglądały, no bo będziemy kombinować. Oj, będziemy kombinować, co tutaj robić. Za chwilę się zrobi ciemno, a wiesz, co jest ciekawe? Zobacz. Ja sobie zejdę z konia tutaj, jak się schodzi z konia. O nie, jak się schodzi z pomocy. O, shiftem się schodzi z konia, dobra. Patrz, pokażę ci coś. Jak mamy plecak, możemy sobie go zdjąć, nie? Położyć na ziemię. Z shiftem kładziemy na ziemię. I tutaj mamy śpiwór. Jeżeli go klikniemy, nie można rozłożyć śpiwora, sprawdź otoczenie. Ok, musimy zrobić czystki. I mamy śpiwór rozłożony. Koń! Nie uciekaj mi. Chcesz? Nie mam jabłka? Chyba nie. I sobie, jeżeli kładziemy śpiwór na ziemi, to możemy się przespać. Ej, no ładnie to wygląda. Damn, ale to będzie dobra seria. Odcinki codziennie? Zostaw łapę w górę. 200 łap i będą odcinki codziennie przez miesiąc. <laughs> Być może. Nie, żartuję. Nie wiem, nie powiedziałem tego. Dobra, idziemy spać, bo się robi ciemno. Znaleźliśmy wioskę! Mamy wioskę villagerów. Chyba villagerów. Chyba, że to są pillagerowie. Nie, to są villagerowie. Oni nie gryzą, prawda? Chyba nie. Chyba są przyjaźnie nastawieni. Dobra, zostawiamy konia i plądrujemy wioskę. Zobaczmy, co oni tutaj mają ciekawego. Czy mają jakieś... Czemu macie trawę w domu? Skoszyć ją. Plądrujemy wioskę. Chyba burza nadchodzi. Tak to wygląda. Się tak ponuro zrobiło. Wow. No, się mega ponuro zrobiło. Dobra, to wsiadamy na konia i achuj przygodo. Cześć, Endermanie. Ej, no mega ponuro się zrobiło, co? Dodaję do takiego klimatu. Naszym priorytetem jest zostać autorytetem, a tak naprawdę pada. Burza idzie, no. Naszym priorytetem jest znaleźć nie szkieleta definitywnie i creepera też nie. Powinniśmy się przespać. Znaleźć kaktusy. Czy tam jest dżungl? W dżungli są fajne przedmioty, na przykład kakao, ale nie ma kaktusa. Ja potrzebuję kaktusa. Creepery. Ej, a czy z creepera może wypaść kaktus? Co tu tyle wiosek jest? Ej, gdzie nie pójdę, widzę wioskę. Co tam jest? Nie chcę tam na razie iść. Ale zobacz, ile mamy do zwiedzenia. Tego się nie da pomieścić w jednym odcinku. To jest kolejna wioska. To jest kolejna wioska. Nawet jej nie będę plądrował na razie. Tu ten domek wygląda ciekawie. Konie! Więcej koni! Ej, może szybszego konia znajdziemy, co? Tęcza!
Widzę buzię w tym tęczu. What the fuck? Pierwszy raz widzę w Minecrafcie tęczę. Widziałeś kiedyś tęczę w Minecrafcie? Damn son, where'd you find this? Na kanale u Soulsona. Cześć. Będę was okradał. Ale jeszcze nie teraz. Za chwilę. Dzięki. Dobra, ej, mordo, zejdź mi z tego konia i próbujemy osiedlić innego. Cześć, mordo. Dawaj, bądź moim dobrym znajomym, ale masz mało HP. Ej, ale szybki jesteś, co? Masz mało życia, ale jesteś bardzo szybki, tak to wygląda przynajmniej. Zostań moim przyjacielem! Zmuszę cię do tego. Już? O, jest. No ten koń jest szybki. Super. Trzymajmy się tego konia. No, definitywnie go sobie zatrzymajmy. Szybki koń. Czy ja tu widzę więcej jedzenia, więcej świń, więcej wszystkiego, krów? Tak, widzę to wszystko, ale na chwilę obecną nam się to nie przydaje. Tam widzę bambusy. Bambusy też zbierzemy. Bambusy są spoko, ale bambusy to nie kaktusy! Gdzie jest kaktus? Dajcie mi kaktusa. Potrzebuję kaktusa, muszę znaleźć kaktusa. Ile tu jest jedzenia, ile tu jest owiec. Ej, ładny biom. Ładny biom. No co ja ci powiem, ładny biom. Idziemy po... Nie, to jest jakiś cave. Ładnie to wygląda wszystko. Wow, jakiś wodospad. Zajebiście, ale my byśmy chcieli tylko podstawowe kilka bambusów może. Nie wiem, czy bambusy tylko rosną. Zbierzmy trochę bambusów. Mogą się przydać. Będziemy zawsze mogli je wyhodować. Nie wiem, czy one tylko... Nie, to jest zwykły dirt. Okej, spoko, spoko, pod kontrolą. Mamy kilka bambusów. Prawie tak, zajebiście. Nie chcemy więcej. Ja chcemy znaleźć kaktusy, a bambusy to nie kaktusy. Jesteśmy w dżungli w ogóle jakiejś, tak? Gdzie my jesteśmy? Jak się nazywa ten biom? Dżungla, no definitywnie dżungla. A to jest niebezpieczne, ta dżungla może być niebezpieczna, jak tutaj się, że tak powiem, pobłądzimy, zatrzymamy się na czymś, to może być niebezpieczne, no. Gdzie jest mój koń? Ej, gdzie jest mój koń? Tu jest, nie uciekaj, koniu. Nie strasz mnie tak. Koniu. Koniu, nie strasz mnie tak. Koniu, nie strasz mnie tak. Mamy wszystko? Mamy ziarno kakao, sadzonkę tropikalną, fajnie. Mamy wszystko, ale nie mamy kaktusa. Potrzebujemy kaktusa. Jak zdobyć kaktusa? Napiszcie w komentarzu, skąd mogę zdobyć kaktusa. Pustynię muszę znaleźć, ale pustyni tutaj nie ma, no jak na złość. Lecimy. To się nazywa adventure, przygoda. Zobaczmy, co tutaj jeszcze spotkamy na tym świecie. To jest niesamowite, ile ciekawych rzeczy można tutaj spotkać. Ile nas może zaskoczyć. Te wioski wszystkie, które się pojawiały. Okej, to czas wracać do domu. Zapolowaliśmy na krówska, a teraz...
Można jeździć na ośle? Nie, no nie ma szans. Można mieć własnego osła? Uparte jak osioł, że nie chce dać się dosiąść. Spokojnie, koniu, ja tylko sprawdzam. Zaraz... Mam osła! <laughs> Cześć, ośle, zostań tutaj. Wezmę konia. Koń jest jednak lepszy, szybszy i w ogóle ładniejszy i fajniejszy. Dobra, lecimy na bazę. Lecimy na bazę i będziemy kończyć ten wspaniały odcinek, moi drodzy. Ile można? Ile można? Zaraz stracę konia. Ale cave. What the heck? Dobra, tutaj na bezpiecznie trzeba, bo jak tam spadnę, to jest po mnie, nie? I tracę konia, i siebie, i w ogóle cały ekwipunek. Kurde. Nie, no boję się z niego zejść, że on tam spadnie. Nie chcę, żeby tam spadł koń. No, ale tu trzeba mega bezpiecznie, bo jak się gdzieś noga powinie, to jest GG. Dobra, postarajmy się. Co mnie tu blokuje? Liście. Dobrze, moi drodzy, chciałem jeszcze zbudować zagrodę dla konia, ale tym zajmę się poza odcinkiem lub w następnym odcinku się zajmiemy. Koniecznie piszcie w komentarzu, co chcecie widzieć, a co, żebym lepiej wycinał i robił poza odcinkami. Dzięki za poświęcony czas i zapraszam Cię do kolejnego filmu. W tym to by było na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć. We will be in touch.